Samp. <clears throat> A dzisiaj zagrajmy w Minecraft Samp, odcinek trzeci. No, jak widać, już sobie zrobiłem żelazną zbroję z tego żelaza, co znaleźliśmy w tym pierwszym odcinku, którego nie było. Znalazłem to żelazo, więc to żelazo zrobiłem już żelazny napierśnik. No. Więc <clears throat> dzisiaj może pójdziemy do... Gdzie byśmy poszli? A, tam gdzie obiecywałem, <clears throat> że kiedyś przyjdziemy, a to chyba też było w pierwszym odcinku, więc nie słyszeliście. Ale nieważne. Ważne jest to, że na pewno pójdziemy. Trochę kobla. To wystarczy, jak na razie. Jejku, jakie lagi. O, żelazo. Dziewięć żelaza. Okej, jest dobrze. Ło, równy stan kamienia. Gdzie to było? Wow. Nie, nie tu. W dobrą stronę ja idę? Tutaj? Tak. To jest tu. I tutaj dzisiaj idziemy. <laughs> Mini zombie. Jakieś błędy w cieniowaniu, ale to nic nie przeszkadza nam. Wody nie ma, nie skoczymy. O, mini zombie się pojawił z powrotem. I...
Ły. Ły. <laughs> Spadł. What? Tam jest woda. Trochę nam się zejdzie to schodzenie. Ojejku. Okej. To się przestraszyłem. I mało życia mamy. To świetnie. Jej. Jeszcze nigdy nie trafiłem na takie złoże lapisów. Nigdy. 36 w jednym miejscu. No dobra, węgiel też weźmiemy. A zombie gdzie jest, żeby nas nie zaatakował? Idzie! Nie, lagi! Ginę, ginę! Kurczę! Wszyscy lagi. Dobrze, robię cięcie i zaraz wracam, jak już będę na dole. Okej, już jesteśmy. No, już zabiłem ręką musiałem i okazało się, że poszedł mi zombiak na hita. Zresztą musiałem rączką robić. Szliśmy tu po różne materiały. Tak jak to żelazo. Wow.
Dzień dobry. 8 żelaza. Au. Tam jeszcze żelazo. Ale nie chcę mi się iść po nie. Dobrze, te pochodni nie wzięliśmy. Uff, no i wracamy się do domku. Po pochodni w domku się już żegnamy. W domku się pożegnamy i w następnym odcinku już pewnie całe zwiedzimy. Jeszcze nie wiem. Bo jeszcze się kryje żelazo. Dobrze, już wezmę. Ile kilofa mi starczy. Właśnie. Wiedziałem. Uff, a teraz trzeba iść na górę. A tutaj jest noc. <laughs> To było to, jest noc, my tak się budujemy, budujemy. Budujemy się na zewnątrz, patrzymy się pod nogi, a tutaj bum, coś nas rzuca. O, trzcina. Zrobimy farmę później. Co ja miałem robić?
Węgla nie mam, mogłem wziąć tam ten węgiel. Więc drewno też jest dobre. Chociażby więcej go nie ma. No co, to na razie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, komentujcie. No, już mówiłem, <laughs> komentujcie, więc dajcie łapki w górę. To na razie, do następnego odcinka.